Dzień dobry. Rozpocząłem od pokazania Wam Jerzego, znaczy relikwii Jerzego, dlatego że Jurek bardzo ukochał sobie zdanie od świętego Pawła: zło dobrem zwyciężaj. I to jest zdanie, które świetnie oddaje to, co mówi dzisiaj Jezus, żeby nie wyłupywać komuś oka, jak ktoś mi wyłupie, i nie wybijać zębów, kiedy ktoś mi wybije zęba. I jeszcze do tego mówi skandaliczne słowa: nie stawiajcie oporu złemu. Tak się składa, że bardzo wielu ludzi, niekoniecznie bardzo wierzących, ale bardzo zapatrzonych na przykład swoją ojczyznę, patriotów, bierze Jerzego na sztandary. Tylko że wielu z tych ludzi nie chce od Jerzego wziąć właśnie tego, o czym przed chwilą powiedziałem, że przychodzi taki moment, w którym trzeba się poddać i powiedzieć stop, nie będę więcej oponował. Nie dlatego, że Jerzy, czy wcześniej Jezus, bo on jest tu najważniejszy, postanowili się poddać, tylko dlatego, że jest taka granica, w której walcząc o wartości, walcząc o Boga, walcząc o ojczyznę, walcząc o dobro po prostu, można zacząć robić zło. Przekroczyć tą cienką granicę. I o tej cienkiej granicy mówi Pan Jezus i o tej cienkiej granicy mówi Jerzy, że nie można jej przekroczyć, że cel nie uświęca środków, że nie mogę podnosić ręki na brata, nie mogę go opluwać, nie mogę na niego mówić złych rzeczy, tylko dlatego, że wydaje mi się, że ja mam rację i wydaje mi się, że mam bronić prawdy, cokolwiek by tą prawdą miało nie być. Ta Ewangelia dzisiejsza pokazuje mi, że nie wartości są najważniejsze. Nie to, żeby obronić właśnie tak zwaną prawdę, tylko najważniejsza jest miłość. Miłość do samego siebie, miłość do Pana Boga, miłość do drugiego człowieka, która wyraża się w tym, że ja chcę, znaczy chcę, nie w sensie, że szukam tego, ale że mam taką wolę, że ja chcę stracić swoje życie. Że nie moje życie jest najważniejsze, ale życie Boga, życie drugiego człowieka jest ważniejsze niż moje. I żeby nie doszło do eskalacji zła, żeby napięcie nie wzrastało, żeby po prostu nie tworzyła się wojna, ugryzła mnie mrówka, to ja muszę być człowiekiem, który stawia sobie granice i mówi, nie chcę więcej stawiać oporu złemu. Nie dlatego, jeszcze raz to powtórzę, że zły jest ważniejszy, że zły zwycięża, ale de facto tam, gdzie człowiek w imię Boga się wycofuje, tam, gdzie człowiek ustępuje, tam zwycięża dobro, nie zło. Zawsze tak jest.
Proszę was, nie wybijajcie dzisiaj nikomu zębów. Nie wyłupcie dzisiaj nikomu oka. W internecie też. To, że mamy czasami ochotę, a ja bardzo często, komuś dosolić, odpowiedzieć na jego poziomie, to naprawdę nie znaczy, że muszę to robić. Ale uwaga, jest tu jeden bardzo ważny szczegół, który bardzo często mi, myślę, że wam też umyka. Można rezygnować, można nie stawiać oporu złemu, można ustępować i tak naprawdę próbować zwyciężyć. Kiedy tak się dzieje? Wtedy, kiedy próbuję już tylko w swojej głowie, albo nawet to wypowiadając, mieć takie przekonanie, że w ten sposób jestem lepszy. Jestem bardziej moralnie ustawiony, jestem bardziej dojrzały od ciebie, jestem mądrzejszy, no to ja ci ustąpię. Przegrałeś wtedy. Tu nie chodzi naprawdę o to, żeby mieć jakiekolwiek poczucie lepszości, zwycięstwa nad drugim człowiekiem. Nie ustępować, ustępować złemu, nie stawiać oporu, nie wybijać oczu, nie wybijać zębów, to znaczy w pokorze odejść. Po ludzku jest się pokonanym i trzeba mieć tego poczucie, świadomość, że ustępując przegrywam. Wygrywam w logice Bożej, ale nie w ludzkiej. I nie mogę mieć takiej cichej satysfakcji, że dobra, ustąpiłem. Nawet jeszcze innym to pokażę. Na fejsie jest tego mnóstwo, czy w ogóle w świecie internetowym, że ktoś pokazuje, że ja też to robiłem, przyznaję się, że ktoś napisze na przykład, że jesteś takim czy owakim częścią ciała ludzkiego, a ja mu odpiszę, a niech cię Pan Jezus błogosławi. I teraz to wszystkim pokażę, że ja odpowiedziałem tak cudownie na tą zaczepkę. To nie o to tu chodzi Panu Jezusowi. To naprawdę ma mnie kosztować, to naprawdę ma być ofiara z mojej strony, to naprawdę ma być knockout na mojej osobie, bo wtedy dopiero wychodzi to, o co Jezusowi chodziło. Dajcie się dzisiaj znokautować. Przyjmijcie chociaż jeden knockout świadomie dzisiaj. Gdziekolwiek, czy w realu, czy w wirtualu, czy w domu, czy w przechodni, czy w szkole, czy w robocie. Dajcie się chociaż raz dzisiaj znokautować i przyjmijcie to na klatę. Przyjmijmy to na klatę, ofiarując to Panu Bogu. Chrześcijaństwo jest dziwne, bardzo dziwne. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się. Szczęść Boże. A do widzenia i dobranoc też.